Cześć, siemano, w serii skrzydłowy. Jesteśmy na mapie Dogtown i zobaczymy, czy uda nam się tutaj wygrać. Jest to tutaj mi się fajnie grało od początku, także mam nadzieję, że będzie przyjemny mecz. Znaczy, zwróćcie uwagę na postać, jak się przemieszczałem. Wrażenie, że czasami są na tej mapce lagi. Jak nie wiem, czy widzieliście to teraz? Strzelać, ale jakieś, nie wiem, czterdzieści trzy pingu mam, no ale nie wiem, nie wiem, mam wrażenie, że albo Valve czegoś tutaj nie dopracował, bo u mnie coś jest nie tak, nie wiem. Tak nie może być, że ja przymierzam się do strzelania, tutaj lagi i ginę, no tak nie ma prawa być. Zdychaj, zdechnij w końcu, dobrze. pięć H P tylko u mnie jest. Czy M P siedem to mi nie pomoże. Kurczę, patrzyłem sobie na minimapę, gdzie on jest i ta był ten ból. Tak, podejdź pod granaty, tak. Ma sześćdziesiąt dwa pingu, ja nie wiem, czy coś tu jest nie tak z tą mapą. Nie wiem. Nie wiem, o co tutaj chodzi, ale się nie podoba na tej mapie. Czy znowu chciał? Oczywiście, że znowu. Nie wiem, czy to sama osoba. Czy z tym. Kolejny kill. Oczywiście moja, moim skinem. Czy gdzieś.
Dobra, to było dobre. Tak mogę grać, to mi się podoba. Pierwsze M V P, trzy kile, na razie mój ani jeden. Ten, ten jego teammate też na razie jeszcze jednego kilo nie ma. Do czasu pewnie. Tak? Czyli powinno być lep-, lżej, ale, ale tak nie musi. Pieprzone dziadostwo.
No do the flashbang.
Dokładnie mamy to. Punkty, punkty, pieniążki. A mnie? Nie przy... Zabrakło czasu. Jeden na jeden. Nie rozumiem. Poszedł. Teraz gdzie mam się patrzeć? W tą stronę czy w... Kiedy się patrzę w tą stronę, to wyjdzie stamtąd. Aha, on jeszcze ma A W P. Spoko, jak wiedział, to bym nie wychylał aż tak. Ale jakąś miejscówkę się ukrył. Tak to skąd masz wiedzieć? Mhm. Aha, fajnie. Najpierw nas załatwił. Raz, dwa. Po prostu świetnie. Teraz zrobić to, co wcześniej. Tutaj. No, ja nie rozumiem takiego zachowania. Czasami gościu przy swoim spawnie siedzi.
No do the flashbang.
Nie wiem. Nie. To jest <laughs> pięć dwa w plecy. Czyżby Dogtown nie było moją mapą jednak.
Tak fajnie mi się na niej. Teraz wszystko się wraca. No, no, jak my nie załatwimy tego snajpera w jakiś sposób, to już mamy po meczu. W pierwszej połowie. Podoba ten, ten widok, to mi się bardzo podoba. Ja patrzę na widoki, ja nie skupiam. Coś zaraz i, i już. Ale dostałem fajne. Po prostu ta mapa jest rewelacyjna i chyba jednak to nie jest moja, tak jak myślę. Jak pierwszy raz na niej. I teammate nie gra nic, ja też. Pomimo, że te cztery kile zdobyte. Nie, no przecież to jest niemożliwe, że ja go nie trafiam w ogóle dwadzieścia pięć w jednym, tylko ćwierć H P zużył. Niemożliwe, osiem dwa w plecy. osiem dwa. Słuchajcie, to będzie ostatnia runda na pewno już w tym meczu. Podnosi się tak. Nie jest, nie jest to moja mapa. Będzie mi się fajnie. To widziałem kogoś. Wiesz, ja muszę zobaczyć powtórkę z tego meczu, bo nie wierzę w to. No i pięknie. Czy tak wygląda końcowa tabela? Zostawiacie łapkę i widzimy się w następnym. Bo ta mapa chyba nie jest moją stroną.